Moi drodzy, wystarczył jeden podpis Cezara Oktawiana Augusta, aby na mocy zarządzenia wydanego jego autorytetem mieszkańcy Imperium Rzymskiego wyruszyli w drogę. Mieli wziąć udział w spisie powszechnym, gdyż władca zasiadający na tronie od ćwierć wieku chciał poznać dokładną liczbę swoich poddanych. Myślę sobie, jakiż ruch musiał zapanować na drogach, dróżkach, ścieżkach, począwszy od Półwyspu Iberyjskiego i północnej Afryki, Mauretanii, aż po Azję Mniejszą i senatorską prowincję Syrii, do której należała Palestyna, prowincja Syrii rozległa, obejmująca część Ziemi Świętej, ale także Jordanii, Iraku. Była bogata, choć niespokojna. I nie trzeba dodawać, że zapełniły się również szlaki morskie i rzeczne. Dla większości ludzi uczestnictwo w tym spisie łączyło się z wielkim wysiłkiem, z niewygodą. A co dopiero powiedzieć o Maryi, która lada dzień miała urodzić dziecko, albo o Józefie, kiedy zamykały się przed nim kolejne drzwi. Owszem, w imperium panował pokój, pokój Cezara Augusta, prawdziwe złote czasy, z czym związany był względny dobrobyt. Jeśli ktoś cierpiał biedę, mógł zawsze liczyć na ziarno rozdawane hojnie przez cesarskich urzędników. Choć Palestyna od 66 roku przed narodzeniem Chrystusa była formalnie anektowana, była pod okupacją rzymską, ale traktowano ich jak innych mieszkańców imperium.
Obok chleba były naturalnie igrzyska. Ciekawe, że Cezar Oktawian August wydał także przepisy sprzyjające wielodzietnym rodzinom i samej instytucji rodziny. Niezależnie od tego spis ludności zarządzony przez imperatora uprzedmiotawiał człowieka, dehumanizował go i wiązał się z różnymi problemami, o których wspominałem. A jeśli ktoś nie podporządkował się cesarskiemu zarządzeniu, sprawy mogły przybrać naprawdę zły obrót. Myślę, że uprzedmiotowianie człowieka i oskarżanie istoty ludzkiej o wszelkie możliwe zbrodnie stały się tak powszechne w naszych czasach, że nie robi to już na nas większego wrażenia. Ludzie są gorsi od zwierząt, twierdzą niektórzy. Inni angażują się jak najbardziej słusznie w walkę z przemocą nad zwierzętami czy z zanieczyszczeniem środowiska, przechodząc jednak niestety obojętnie obok rodzin w trudnej sytuacji życiowej, osób samotnych, starszych, chorych. Ci sami ludzie budują bożonarodzeniową szopkę, umieszczają w niej figury Maryi, Dzieciątka Jezus, a jednocześnie żądają, aby matka mogła zabić dziecko, bo stwierdzono u niego wady genetyczne. Jakaś schizofrenia. Są politycy, dziennikarze i celebryci, także w habitach i w sutannach, którzy ukazują nam wypaczony obraz Kościoła. Warto w związku z tym wsłuchać się w głos księdza Józefa Ratzingera. Jego refleksja o Kościele, jeszcze z czasów Soboru Watykańskiego II, był wtedy ekspertem soborowym, młody teolog postępowy. Jego refleksja o Kościele pasuje również do naszych czasów, pisze ksiądz Ratzinger. Widzimy szczegóły tak bardzo z bliska i wyraźnie, że nie potrafimy kontemplować wszystkiego. Ile zyskaliśmy dzięki precyzji, tyle straciliśmy, jeśli chodzi o prawdę.
Kiedy patrzymy przez mikroskop na kawałeczek drzewa, to co widzimy, jest niewątpliwie dokładne. Lecz prawda może pozostać ukryta, jeśli zapomnimy, że detal nie jest tylko detalem, ale istnieje całość, której nie widać pod mikroskopem. Pomimo tego ta całość jest bardziej prawdziwa od szczegółu wziętego pojedynczo. Nie mam bynajmniej zamiaru kwestionowania grzechu oraz jego smutnych konsekwencji. Wszyscy jesteśmy grzesznikami i ratuje nas jedynie Boże miłosierdzie. Z grzechem musimy jednak walczyć zdecydowanie, odważnie, prosząc Chrystusa o mądrość i moc. Diabeł, ojciec kłamstwa i podziałów, również nie próżnuje. Stara się wywołać wojnę domową i duchową, zauważa papież Franciszek. Diabeł, wspomagany przez różnych swoich akolitów, jest skądinąd największym oskarżycielem człowieka i nikt z nas nie czuje się z tym dobrze. Największym zagrożeniem, którego powinna obawiać się ludzkość, mówi ojciec Pierre Teilhard de Chardin, nie jest katastrofa, która nadejdzie z zewnątrz. Nie są ani głód, ani zaraza. Największym zagrożeniem jest najstraszniejsza choroba duchowa, która biczuje wprost człowieka, a mianowicie utrata smaku życia. Utrata smaku życia. Czy go już nie zgubiliśmy? I nie chodzi tu o COVID, bo w tym przypadku smak wraca. Czy nie zgubiliśmy smaku życia, pomimo różnych ofert i obietnic składanych nam przez świat? Poeta Giuseppe Ungaretti nie pozostawia wszak złudzeń co do ich natury, mówiąc, że dla człowieka zamkniętego wśród śmiertelnych rzeczy przestanie z czasem istnieć nawet gwiaździste niebo. Od grzechu pierwszych rodziców Adama i Ewy, pomnażanego przez pokolenia indywidualnie oraz społecznie, stając się w ten sposób coraz większym obciążeniem, ludzkość czekała na narodziny Zbawiciela.
I oto nadeszła ta wymodlona chwila. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele, cieszy się prorok Izajasz. A święty Paweł Apostoł uroczyście oznajmia: ukazała się bowiem łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. My także jej potrzebujemy. Zawsze. Chociaż w czasie pandemii nasze oczekiwanie na Bożą interwencję robi się wyjątkowo niecierpliwe, wręcz nachalne, pretensjonalne. Bóg to rozumie i spełnia pragnienia człowieka. Jest przy żywych i umierających. Nie pozostawia nikogo bez pomocy. Nie mówi: nie znam Ciebie, choćbyśmy się Go zaparli, odrzucili albo popełnili najstraszniejsze grzechy. Dlatego Dzieciątko Jezus jest darem z nieba. Ono chce się narodzić w ubogiej stajence albo, jeśli ktoś woli, w mrocznej i nieprzyjaznej grocie, jaką jesteśmy. Jeżeli przyjmiemy je z wiarą i konsekwentnie, Chrystus nas przemieni, podobnie jak przemienił betlejemską noc. Tak samo powinniśmy patrzeć na każdą mszę świętą, na sakramenty, na Pismo Święte, na wspólnotę Kościoła. Ono leży w żłobie, Dzieciątko Jezus, abyś Ty został wyniesiony na ołtarze. Ono jest na ziemi, abyś Ty mógł dotrzeć do gwiazd. Ono nie znalazło miejsca w Gospodzie, abyś Ty miał swoje apartamenty w niebie, mówi święty Ambroży. Dobrze, że przed świętami udało się nam przeprowadzić w diecezji jeszcze dzisiaj, a właściwie <laughs> po północy jesteśmy wczoraj. Dobrze, że udało nam się przeprowadzić i tutaj widzimy, jak wielką pracę wykonuje Caritas diecezjalna. Nie ma drugiej instytucji państwowej, samorządowej, świeckiej, która robi tyle, co Caritas dla ubogich.
Ale Caritas to my wszyscy. To my wszyscy. I bardzo dziękuję, kochani, i wam tutaj w katedrze, i wszystkim wiernym i kapłanom diecezji. Bardzo dziękuję za wasze hojne serca, gdyż pandemia pogorszyła sytuację ekonomiczną wielu naszych sióstr i braci. Może tego nie widać, ale taka jest rzeczywistość. Pan Jezus utożsamia się z potrzebującymi i my rozpoznajemy w każdym z nich Jego oblicze. Potrzebujemy jednocześnie do zbawienia spotkań z Chrystusem w Eucharystii, karmienia się Jego ciałem w Komunii Świętej oraz Bożej łaski, jaką otrzymujemy w innych sakramentach. Opinie epidemiologów oraz różnych ekspertów są bardzo cenne w walce z wirusem i ich nie lekceważymy. Podobnie jak obostrzeń sanitarnych wprowadzonych przez władze. Każdy chce być zdrowy i każdy ma do tego prawo. Każdy ratuje się jak może przed śmiercią czy konsekwencjami choroby. Jako ludzie wierzący powinniśmy troszczyć się jednocześnie o nasze zbawienie. Dlatego potrzebujemy Jezusa Chrystusa, Zbawiciela. A On właśnie w tym celu przyjął ludzkie ciało i narodził się w Betlejem. Stańmy więc razem przy żłóbku. Adorujmy Dzieciątko Jezus. Powierzajmy Mu nas samych, nasze rodziny, diecezję, zmarłych. W tych dniach również powstała idea tutaj w Sandomierzu, aby właśnie myśląc o zmarłych podczas tej pandemii postawić tu przy katedrze, jeśli oczywiście otrzymamy zgodę, postawić krzyż morowy, który stawiali nasi przodkowie, aby w jakiś sposób zachęcał nas do modlitwy za zmarłych. Ale dzisiaj radujemy się Chrystusem, który nam się narodził i Mu się powierzamy.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Spraw to, Jezu, boskie dziecię, niech Cię kochamy nad życie. Niech miłością odwdzięczamy miłość, której doznawamy. Amen.